Siema, siema, z tej strony Adi, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj pokażę wam, jak zbudować domek dla psów i właśnie was. Dobrze, będziecie potrzebować takiej oto ściany i budujecie się pięć kratek do przodu. dwa, trzy, cztery, pięć. Nie no, prank. <laughs> Piszcie w komentarzu, kto się nabrał, a kto nie. Ta ściana jest niepotrzebna. No, tylko tak mi się po prostu zrobiła taka ściana dziwna. No, przy moim lotnisku i domku na drzewie. No. Tu mamy moje lotnisko właśnie. Ale to nie to dzisiaj mam do zrobienia. Powiedzcie, czy wam się podoba w komentarzu, napiszcie. Chętnie przeczytam. I dobra. I musicie mieć trochę terenu, bo to nie będzie za duży domek, ale też nie będzie za mały. A więc tak, potrzebujecie trochę terenu. Ja tu sobie go dobuduję z sandstone'em. Dobrze jest. Dobrze. Ok. I tu. Ja będę budował z bloku kwarcu i trochę też tam będzie desek, dokładniej schodków. Użyję brzozowych albo takie. E, widziałam podobny domek dla zwierząt u jednego, u, no, u tam jednego youtubera. Po prostu budujemy tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć kratek w bok. Dobra. Potem budujemy. Raz, dwa jeszcze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć kratek. I znowu raz, dwa, trzy, cztery. Tak, żeby nam wyszło takie coś. No i teraz oczywiście tu będą miejsca na okna. Okna będą, no takie po trzy kratki.
No i idealnie. Teraz muszę jeszcze trochę teren powiększyć, bo tutaj dwie kratki będzie wejście i raz, dwa, trzy, cztery. I nie mieści mi się. A więc to ja to buduję w takim miejscu, po prostu, żeby wam nagrać filmik i przy okazji, no, bo też to chciałem sobie zrobić raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ładnie. Budujemy. O nie. Oczywiście ten domek będzie dwustronny, będzie miał dwie pary. No, tak on na razie się prezentuje. Jakbym robił okna może mniejsze, to by się lepiej prezentowało, ale ja to robię na bogato. Dobra. Teraz tu sobie możecie wstawić byle jakie drzwi, takie jak wam się najbardziej podobają. Oczywiście takie, no, wasz gust. To też możecie zrobić ze innego bloku. Ja to robię akurat z tego, no bo ten mi się naj... No po prostu, bo chcę mieć biały, ładny domek. A no. A po prostu kwarc jest ładnym bloczkiem. Będziecie potrzebowali minimalnie ze trz-, no, czterech psów, żeby wam to ładnie wyglądało. Oczywiście mogą być osiem, może być ile tam chcecie, ale żeby po prostu ich za dużo nie napchać, to ja biorę sobie cztery psy. Za chwilę wam pokażę. W sumie nie tak za chwilę, ale... Dobra. Budujecie coś takiego na środku, czyli tutaj budujecie schodki.
Tak, dam za kwarcu. Schodki, bo tutaj będziecie mieli swój tak jakby, no to nie będzie tylko dla piesków domek, a też to będzie wasz. Dobra. I teraz tak, żeby wam zostało, no ile chcecie. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. O. I przy-, jednak się pomyliłem. Tu powinny być na dwa. Raz, dwa. Filar. Raz, dwa. Filar. Albo poczekajcie. Zrobię to tak, żeby tak. Raz, dwa, tu. Nie. Musielibyście mieć coś takiego. No. Po prostu tak po boczkach sobie dać coś takiego musicie. Dobra. Raz, dwa, pyk, pyk. No i tak się ma to prezentować. Taki domek, no taki z koroną ładną. Ale to oczywiście nie koniec. Nie wychodźcie jeszcze z tego filmiku. Jeszcze mam tu dużo wam do pokazania. Ja się prześpię. Oczywiście może ten domek być u was w mieście. Ten domek może być u was w mieście, może być wszędzie. Akurat on nie jest u mnie w mieście, bo tam nie miałem miejsca. A tutaj też często przychodzę, no a więc nie ma... No po prostu nie wiem, po co bym miał budować większy domek, jak mogę. Nie wiem, po co bym miał szukać innego miejsca. Albo coś mogę zmieścić w mieście. Jak mogę sobie okna oczywiście na dwa. Na dwa okna, nie wiem po co to stawiałem, jak teraz tak pomyślałam, że okna na dwa.
No. I budujemy teraz coś takiego ładnego. Pyk. Pykson, cykson. Oczywiście potem wam pokażę, żeby to tak brzydko nie wyglądało u góry, co zrobić. Bo to na razie tak se wygląda. Wygląda, jak wygląda. Oczywiście u góry coś tam będzie. Zobaczycie co. O, i tak to ma się prezentować. Na razie wydaje mi się, że spoko. I teraz tak. Budujemy tutaj z kwarcowych schodków. Poczekajcie, muszę sobie coś przypomnieć.